Więc jesteśmy na cmentarzu Père Lachaise i są tutaj miejsca, gdzie są ludzie prochy właśnie skremowani. No i znajduje się tutaj przywódca anarchistyczny Nestor Machno. No i towarzyszu, tłumacz z języków obcych, co to jest napisane.
Więc tutaj mamy miejsce, gdzie zostały złożone prochy anarchokomunisty znanego w historii Ukrainy, Nestor Machno. Tutaj i widać, że to miejsce było odwiedzane przez jego zwolenników. Mamy tutaj tak, nawet, tak, nawet porcelana z podobizną Nestora Machno, napisem Hulaj Pole.
Nawet pieniądze są.
Są pieniądze z wizerunkiem Nestora, Nestora Machno, Narodowy Bank Ukrainy, wlepki, proporczyki. No, czyli widać, że anarchokomuniści, anarchiści z całego świata tutaj jak już są, to korzystają z okazji, żeby go odwiedzić. No, miejsce historyczne jakby nie było.
A, ale róża jest czerwona, a nie czerwono-czarna.
Rzecz, no, są też mądrzy anarchiści. No.